We wtorek Kolejorz zaprezentował swój najnowszy nabytek. Jest nim Filip Dagerstal, czyli stoper, który przeniósł się do Poznania na zasadzie rocznego wypożyczenia z F K Chimki.
Piłkarz dobrze wyszkolony technicznie, szybki, dobrze grający głową, potrafiący dobrze wyprowadzić piłkę, także wpisujący się w, w profil naszego środkowego obrońcy.
A przede wszystkim piłkarz, którego mistrz Polski potrzebował od dawna. W kadrze na mecz z Dinamem Batumi jedynym zdrowym nominalnym środkowym obrońcą był Lubomir Szatka.
Lech no, na szybko łatał dziurę, bo rozmowy były prowadzone z, też z innymi zawodnikami. No, najgłośniejsze nazwisko to Helik, reprezentant Polski. Ale tutaj pewnie trzeba byłoby poczekać, trzeba było jeszcze te negocjacje prowadzić, a obrońca był potrzebny już teraz.
Dagerstal to postać nieprzypadkowa. Wiosną po zawieszeniu kontraktu z rosyjskim klubem zaliczył on jedenaście występów w szwedzkiej elicie. Na bułgarską dwudziestopięciolatek trafił na podobnych zasadach.
Sporo grał w szwedzkiej ekstraklasie, dwadzieścia siedem spotkań w rosyjskiej ekstraklasie, więc to też o czymś świadczy. Dwa mecze w reprezentacji Szwecji, więc myślę, że solidny obrońca, tylko w przypadku obrońców bardzo ważne jest to, jak wejdzie, jak się zaaklimatyzuje, jak będą wyglądały te jego pierwsze mecze.
Defensor w taki sposób definiuje swoje mocne strony.
My skills on the pitch is uh, I'm
Moim atutem jest spokój przy wyprowadzaniu piłki. Dobrze czytam grę i notuję sporo przechwytów.
with interceptions and stuff like that.
Szwed to czwarty piłkarz, który dołączył do Lecha w tym okienku. Trzeci, którego Lech ściągnął na wypożyczenie. Z Kolejorzem ma z kolei pożegnać się Dani Ramirez. Jak poinformował portal meczyki kropka p l, Hiszpan najprawdopodobniej trafi do belgijskiego Zulte Waregem.